Hej, witam na kanale Jasmin gotuje. Dzisiaj ja będę robić ten słodko-kwaśny ze schab. Z schabu albo z karkówka. Tutaj ja mam schab i karkówka. Taki chrupiący, słodko-kwaśny. Tak. Do tego danie potrzebne oczywiście schab lub karkówka. I ketchup. Tutaj mam dwie takie duże łyżki ketchup, jedną łyżki cukier i troszeczkę, no pół taki mały miska woda, zwykła woda. Sól i biały mielony pieprz, mąka ziemniaczana i mąka tortowa, zwykła mąka. Na początku trzeba kroić tego mięso na takie kostki. Tak, najpierw na taki gruby, płaski. Na taki gruby, płaski. To jest, ja wybrałam dwie takie karkówka i ten schab, bo jeżeli lubicie taki bardzo tłusty, to możecie tylko z karkówka. Bo jak nie lubicie tłusty, to możecie tylko ze schab. Bo to jest mięso jest tak mieszane, nie? Tak, najpierw na takie grube płaski, a potem na takie, o, tak wielkość kostki. A ten już pokrojone mięso teraz przyprawimy. Dodaję jedną łyżeczki sól i jedne takie łyżeczki białe, mielone pieprz. I jedne łyżki sos sojowy jasny. I razem mieszać. I to mięso teraz ma być troszeczkę poleżeć, tak co najmniej tak około 10 minut poleżeć. O, już. I teraz zrobię taki mały sos do tego mięsa. Nie wiem, tak sos czy ciasto, jak to się mówi. To jest tak, takie łyżki, co my używamy do zupy, normalne łyżki, to jest mąka ziemniaczana, dodajemy 3 łyżki mąka ziemniaczana, bo ja mam troszeczkę więcej mięso, to tak więcej ten sos będę zrobić, jak 3 łyżki mąka ziemniaczana i 3 łyżki też zwykłe mąka. To tak 1 na 1, o, ma być.
O, 3 łyżki mąka i jedno jajka. Jedno jajka i teraz tak mieszać. Tutaj nic nie trzeba dodać, tylko woda. Powoli dodać woda. Ma być tak gęsta, tak jak gęsta jogurt. O, ja może rączkami będzie taki szybciej. O, tak mieszać. Woda, to jak nie umiecie, to tak powoli, po delikatnie dodaję. Nie naraz, tylko po trochu, po trochu. O i teraz wyszło taki sos, o. Takie, jak wciąga do góry, to tak jak jedna linka można. Nie taki przerwany linka jest. Takie właśnie gęsto ma być. Taki, no gęsto jogurt, tak się mówi. O i teraz jeszcze dodaję trochę olej. O, tak tutaj ja chyba dodawałam tak około duże łyżki, takie półtorej jedno łyżki dodawałam. O i tego sos już gotowy. O. I teraz tego schab ma być smażyć z tego w oleju, także musi być dużo olej do tego, czy garnek, czy wok, co macie, nie? I trzeba nagrzać teraz tego olej. I teraz tego sosu nalejemy do te mięso i mieszać. No, jak jest równo, to już ok. I jak sprawdzę, ten olej już gotowy, to także położymy jedno takie pałeczki, czy patyczka i do środka, od razu tam w środku piany leci do góry. Od razu leci taki piany, to znaczy to olej już. I teraz powoli można dodać tego schab. My tu tak nie wszystko naraz, tak pojedyncze. O. Tak, pojedyncze trzeba dodać. Także cierpliwości potrzebny. Jak dodaję tego schab, od razu nie mieszajcie, bo musi być tak, zrobić takie, to jak to się mówi, tak sztywny, nie? Nie sztywny, tak twardy. Tak od razu nie ruszamy. Poczekać tak około minut, żeby jak zrobi twardy i wtedy o. Tak po minut, tak delikatny, tak o. Kręcimy, mieszamy. Jak już zrobił taki złoty kolor i wtedy możemy już wyciągać.
No i teraz ten schab wszystkie już poszło do góry. Kolor już zmienił też taki delikatny złoty. A i teraz wyciągamy. Ja tutaj trochę mięso mam, także tak na 2-3 razy może być. Że następny teraz robię. No i teraz jest już wszystko jest już smażone tu i trzeba drugi raz rzucić do tego olej. A drugi raz ten olej to musi być taki, temperatury musi być taki bardzo wysoko. Także przykryjemy tak na tak około minut. Ich temperatury trochę do góry, a i potem wszystkie rzucić do środka. Na drugi raz usmażyć. Jak drugi raz usmaży w oleju i wtedy tego mięso jest taki bardziej chrupiący. No i teraz ten olej jest tak już dosyć tak bardzo gorąco i wrzucimy wszystko na raz. I teraz trzeba czekać. Czekać tak usmaży jeszcze tak około 2 minut i już może wyciągać, aż to wszystkie do góry tak skoczyć. No i teraz tego schabu już tak całkowicie zrobił taki o złoty kolor. O, taki ładnie złoty. No i wtedy już jest gotowy. Wyciągamy. To już prawdziwy gotowy. I teraz będę robić te ketchup. I teraz robimy tego sos. Ten sos, ojej, może, o, to ten duży miska. O, mieszać. I teraz smażyć. Ja tutaj ten olej, patelnia jest umyty i nalejemy troszeczkę olej. No ciut, ciut tak, żeby pomoczyć tego podspód. No i teraz dodaję tego sosu. O, tak mieszać. I dodaję tę jedną łyżki cukier. I teraz tak mieszać. O.
Jeżeli lubicie takie bardziej kwaśne, może dodaję pół, troszeczkę taki ocetu. Ocet. Jak nie lubicie kwaśne, to możecie po prostu nie dać tego ocet. To trzeba czekać, aż tak duże takie pompki wyjdzie. O. Jak wyszło takie duże bąbelki, o, i to znaczy ten sos już. Możemy dodać tego boczek, co ja mówię, ten schab. O, mieszać razem. O, i tego danie już gotowe. Wyłącz. O, właśnie ten schab, chrupiący schab, słodko-kwaśny, już jest gotowy. Jeżeli lubicie takie słodko-kwaśne danie, możecie spróbować. Bardzo dobry, pyszny. Dzieci bardzo lubią takie danie. Jeżeli lubicie moje filmy, to proszę zostać wasze ślady i łapki do góry. I zostaniecie supy. I dziękuję i do następnego.